Z tej strony Agrobrasia, nagrywamy dzisiaj film, kolejny film z serii Życie gangstera i tutaj twórnia kokainy Lestera. Tutaj jest kokaina robiona. Dobra. My tutaj coś zrobimy. Teraz.
Dobra, słuchaj, jest sprawa, Dwayne, i jest duży problem.
Jaki?
Kurde, no, federalni mają cię na oku, kurde, no i lepiej spieprzaj z tej wytwórni jak najszybciej. I tak samo powiedz ludziom, żeby się zewakuowali i spalcie to wszystko. I weź sprawdź, czy ich nie ma przed wejściem.
Spoko.
Bo ktoś...
Dobra, rozłączam się. Dobra. Wszyscy ewakuowani są. Policja może być przed drzwiami. Dobra, patrzymy. O kurde, widzowie, policja jest przed drzwiami. Kurde. Dobra. Dzwonię do Lestera. Halo, Lester? Halo, halo?
No halo, no jak?
No, jest problem, bo są przed drzwiami.
Kurde, no... Dobra, masz jakieś auto pod wytwórnią?
Tak?
To dobra, mam pomysł. Ej, dużo ich jest?
Nie aż tak, ale trochę jest.
Dobra, mam pomysł. Wyjdź do nich i podnieś ręce. I zobaczysz, co zrobię.
Spoko. Ok. Dobra, rozłączam się. Dobra, widzowie, wychodzimy, bo Lester nam mówi.
Stój!
Spokojnie.
Nie, nie ruszaj się.
Już nie ruszam się.
Dobra, wy panowie sprawdźcie cały ten teren. Już.
Weather, because security is a private matter. What can I do for you? We have someone on the way to your location now.
Lester, widzowie, Lester coś powinien wykombinować.
Ach. Dobra. Sprawdzamy.
Możecie mnie
Wow, wow!
O! Co jest cholera?
Dobra, uciekamy widzowie, udało się. Lester wykombinował jakieś bombardowanie. Dobra widzowie, jedziemy szybko. Tutaj sobie wyznaczył nam Lester lokalizację. O kurde. Uciekamy. Ale Lester wykombinował widzowie bombard. Kurde, tędy trzeba jechać. Nie, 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 nie.
Halo, zgłoś się.
Halo, halo.
No i jak?
Dobrze. Dzięki za tą pomoc.
Dobra, nie ma sprawy, dobra. Weź pojedź w tamto miejsce, gdzie ci zaznaczyłem i przeczekaj tam i jakiś czas, no. Tak samo ewakuowałem bunkier, ale no nie wiem, kto sypnął, ale no zgarnęli Majka i nie wiem, co z nim jest.
O kurde. Dobra.
No, niezbyt za ciekawie to wygląda, więc no zaszy się na razie gdzieś.
Spoko, będę tutaj siedział. Dobra. Idę. Sobie tutaj kazał nam się Lester zaszyć. No siema. Dobra widzowie, może weźmie jakąś amunicję. Lester ostatnio nam dał to. Dobra, kupujemy sobie naboje kupujemy namierzające rakiety. Dobra, wyjdę póki co, bo policja nie powinna tu być. Mamy uszykowaną broń jakby co. Co jest?
Stój.
Kurde, widzowie, no.
Ach.
Dobra, powinien być kolejny gdzieś. Jeśli nie wiem. O kurde, kolejny chyba tyły zabezpieczył czy coś. Dobra, będę tutaj czekał, może go wezmę jakoś. Albo ja go wezmę, albo on mnie weźmie. O kurde.